Jakie potrzeby mają pacjenci? Siedem głównych potrzeb, które sobie dzisiaj omówimy. Jest to potrzeba satysfakcji, potrzeba komfortu, potrzeba informacji, potrzeba decydowania, potrzeba relacji, potrzeba autorytetu i potrzeba bezpieczeństwa. I rozpoznanie, zrozumienie i reagowanie na potrzeby pacjentów ma bezpośredni wpływ na sposób, jak radzimy sobie w tych trudnych sytuacjach. Bo w momencie, gdy pacjent odczuwa niezaspokojenie którejkolwiek z, z tych tutaj potrzeb, może reagować emocjonalnie, co prowadzi do nieporozumień i eskalacji napięć. Bo pacjent Wam nie powie wprost: proszę Panią, proszę zaspokoić moją potrzebę decydowania, ponieważ jest niezaspokojona, a ja jestem niezadowolony. No raczej tak nie będzie. My musimy to poprzez obserwację, uważność, o której cały czas mówimy, wyłapać z komunikacji werbalnej i niewerbalnej to, jaką potrzebę pacjent teraz wykazuje. I podejrzewam, że Wy te potrzeby realizujecie intuicyjnie, ale właśnie chodzi o to, aby ten system w całym zespole usystematyzować, ujednolicić i żeby było mniej to chaotycznie, a bardziej strategicznie. Dlatego sobie dzisiaj o tym mówimy. I poznanie potrzeb pozwala proaktywnie unikać trudnych sytuacji, eliminując przyczyny frustracji.